Hej wszystkim, z tej strony Diya i witam Was w najnowszym odcinku z Hall of Fame. Dzisiaj znowu przyjrzymy się twórcom z kanału Shulkercraft. Ostatnio po zagranicznej stronie był LAURI, a dzisiaj porozmawiamy o drugim członku tego duetu, czyli o L6dviku, Robinie, Williamie, jak zwał, tak zwał, niepotrzebne skreśl. W poprzednim materiale miałam do Was prośbę, żebyście wypowiedzieli się na temat Shulkercrafta i pod koniec przeczytam Wasze opinie, bo kilka się pojawiło. Także warto czekać do końca, bo tym razem nie będzie mojego monologu, a będą Wasze wypowiedzi. A tymczasem lecimy z programem. A co w nim? Jak zawsze, chociaż nie jak zawsze, bo ten odcinek jest przecież rozbiciem, więc tym razem w programie materiały budowlane, przedstawienie postaci, punktowane ciekawostki, przegląd treści, wasze komentarze. Gotowi? To zapraszam. Do wybudowania pomnika użyłam kolory takie jak czarna wełna, czerwona wełna, żółta wełna, jasno-szara wełna, niebieskie lampiony, zielone żabie światło i kamienne wyroby do wybudowania podstawy dla pomnika. O kanale Shulkercraft opowiadałam dokładniej w poprzednim odcinku. Macie go zalinkowanego w opisie, więc jak chcecie dowiedzieć się więcej, to zapraszam Was tam. A tutaj tylko skrótowo przypomnę, o kim my w ogóle rozmawiamy. A by the way, mogę delikatnie seplenić, bo rośnie mi ósemka i ból boli. Także tak. L6dvik to drugi członek duetu Shulkercraft. Kanał został założony 6 września 2019 roku z myślą o tworzeniu tutoriali dotyczących trybu survival w Minecraft. Opublikowali tam łącznie 387 filmów, w międzyczasie streamując i w ten sposób zdobyli ponad 2 miliony subskrypcji. Owy duecik znajdziemy również na platformach takich jak Instagram, TikTok oraz Discord. Szybkie przypomnienie za nami, to teraz czas na punktowane ciekawostki o L6dviku, które dla Was przygotowałam. A nie, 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 jeszcze nie, jeszcze ultra ważne info. W niedzielę specjal na dwulecie kanału. Będzie to przegląd fanartów i do dzisiaj jest termin na wysyłanie prac na maila o tego o. Dam Wam też w opisie. I ewentualnie na Discordzie na kanał fanarty. Jutro nagrywam, więc do końca tego dnia macie czas, jeżeli ktoś jeszcze chce coś dosłać. Teraz łapcie punktowane ciekawostki. Jego imię to Robin, tudzież William na Discordzie. Jest z Estonii. Najprawdopodobniej on i LAURI to bracia. Interesują się e-sportem. Ze względu na to, że zdają sobie sprawę, że ich estoński akcent może być trudny do zrozumienia, dodają napisy do filmów. Żeby uczcić 100 tysięcy, zbudowali w Minecrafcie srebrny przycisk YouTube ze 100 tysięcy bloków na survivalu.
21 lutego 2022 roku zakończyli serię na świecie, na którym spędzili 14 tysięcy dni. Pojawiły się kontrowersje, w których wyszło na jaw, że ich pierwsze projekty farmy były kradzione, ale sprawa się rozwiązała, a oni sami się rozwinęli. W tym roku wbili 2 miliony subskrypcji. W przeciągu 1350 dni na Survivalu Robin wykopał ponad 253 tysięcy kobla, zostawiając Lauriego za sobą w tyle z wynikiem ponad 195 tysięcy wykopanego kobla. Widać, kto kopie, a kto buduje. Dajcie znać, jak jest u was, jak gracie ze znajomymi, kto kopie, kto buduje, bo ja osobiście jestem team buduje, a Bartek z reguły kopie. Na 200 tysięcy subskrypcji uznali, że szkoda, że YouTube nie prześle im kolejnego przycisku i postanowili go narysować. I to jest piękne. Ja zawsze lubiłam mówić, że jak czegoś nie dostanę, to sobie to narysuję. Mam, mam. Nieważne w jakiej formie. O, czekajcie, teraz narysuję sobie milion subów na kanale. Da się? Da się. I to jest to, jeżeli chodzi o drugą porcję ciekawostek. Po pierwszą, jak już wspominałam, wbijajcie do poprzedniego odcinka z Shulkercraft. A jeżeli chcecie posłuchać ciekawostek o innych twórcach, to taki film powstał już o 50 twórcach w sezonie pierwszym, czyli z Polski i zagranicy. Więc możecie rzucić okiem, czy ktoś Was zainteresuje. A do tego trwa sezon drugi, który skupia się na polskich twórcach, których to Wy wybieracie i opowiadam o nich krótkie ciekawostki w shortach, więc też warto rzucić okiem. Powstało tam już 30 filmów o polskich youtuberach, a w magazynie mam ich znacznie więcej i tylko czekają na Wasze komentarze. PS, pamiętajcie też o zostawieniu łapki i subika, jak jeszcze tego nie robicie. Będę ogromnie wdzięczna. No to lecimy dalej z tematem i powoli zbliżamy się do Waszych opinii na temat Shulkercraft, ale zanim to, to jeszcze trzeba ocenić skina i rzucić okiem na treści, ale tak mega krótko, bo to robiliśmy ostatnio, więc tylko wymienię kilka najważniejszych treści, czyli jakich? A takich. House Build Tutorial 3 filmy, Minecraft Survival Series 68 filmów, Minecraft Tips and Tricks 11 filmów, Minecraft Farm Tutorials 106 filmów. I tyle nam wystarczy, żeby zapoznać się z głównym kontentem, a teraz poznęcajmy się nad skinem Robina. Jakoś tak nie przemawia do mnie ten skin. Ma bardzo gryzące kolorki i jest taki pstrokaty. Myślę, że gdyby Robin popracował trochę nad saturacją kolorów, to byłoby mega, bo sam zamysł skina nie jest zły. Zresztą sama mam zbliżoną kolorystykę, tylko mówię, kwestia saturacji. No dobra, to czas na creme de la creme odcinka i lecimy z waszymi komentarzami. Umowa była taka. Piszecie co wiecie, jak nie wiecie, to piszecie, że nie wiecie.
No to lecimy. Mixels. O Shulkercraft wcześniej nie słyszałem, ale wygląda na ciekawy kanał. Nie wiem JN. Kanał jest fajny, są chyba największym kanałem z tutorialami do Minecrafta. Wiem, że dużo osób korzysta z tych poradników, ale osobiście ich nie używam, bo gram na Pocket Edition. Skiny są według mnie trochę zbyt normalne, wygląda jak coś z 2016 roku. Tak jak skin Lauriego jeszcze się trzyma, tak L6dvika jest po prostu brzydki. Jako ciekawostkę mogę dodać, że kiedyś promowała ich Noliv. Platforma, na których stoją skiny, powinna być szersza, żeby oba skiny zmieściły się na jednej platformie. I to ostatnie zdanie jest chyba do mnie. Jak widzisz, zbudowałam ich osobno, żeby każdy miał swoje osobiste 5 minut. Myślę, że to też jest dobre rozwiązanie. Ocelotek 2137. Nigdy nie oglądałam Shulkercraft, jednak mają ładne. I strzelam, że chodzi o budowlę. Plague Doctor. Kanał został założony przez dwie osoby, Feinberga chyba i Rewina. Ich farmy często mnie ratowały na serwerach i uwielbiam ich filmy. Czasem nagrywają też timelapsy albo let's playe plus jak ci dzień mija. A bardzo dobrze, dziękuję. Kendix tylko tyle. O matko, angielski kanał Minecraftowy, którego najstarszy film ma ledwie 4 lata, za 2 dni 5 lat. Angielskich youtuberów z Minecraft nie oglądałem za bardzo w życiu, głównie poradniki, ale nie obchodziło mnie kogo oglądam, tylko sam poradnik. A 4-5 lat temu to Minecraft mi się już przejadł, więc tym bardziej nie oglądałem. W ogóle o tym kanale pierwsze słyszę. Mamy Hajs 123. Znam i mi się podobają i tego drugiego umiem budować i lubię ich content. Koc 4490. Co do twórców, to ich nie znam, więc nie mam opinii na ich temat. Kira Yoshika Mag. Dzięki ich farmie rozwaliłem gospodarkę na serwerze jakimś słabym. No cóż, tak chyba też można? Nie wiem, nie znam się. Axo.pl. Nic o nich nie wiem. Polish Boy. Pierwsze słyszę. Jak widzicie, rabini są tutaj podzieleni, ale mamy polskich widzów Shulkercraft. Jeżeli chcecie znać moją opinię, to w opisie filmu jest link do odcinka, w którym mówiłam o Laurim i tam wyraziłam swoją opinię na ich temat. Więc ode mnie to byłoby na tyle. Poczekajcie na efekt końcowy, który zaraz powinien Wam się pojawić, ale zanim to, to pamiętajcie o Hall of Fame sezonie drugim i proponujcie polskich twórców. Jeżeli ktoś z Waszych propozycji jeszcze się nie pojawił, to najprawdopodobniej dlatego, że albo kolejka jest długa, albo nie znalazłam jeszcze żadnych ciekawostek, ale to nie znaczy, że twórca się nie pojawi. Rezygnuję jedynie z patostreamerów i innego rodzaju pingwinów, tak żeby było to uściślone. Jeżeli film Wam się spodobał, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to nie pogardzę, jeżeli zostawicie subskrypcję, będzie mi naprawdę bardzo miło, bo to nic nie kosztuje, a wiele dla mnie znaczy. Zapraszam Was na serwer Discord, do którego link macie w opisie. I tym sposobem witamy Robina w Hall of Fame wraz z jego bratem. Trzymajcie się cieplutko i papatki!